Dzień dobry widzowie, wstajemy. Z ogromną satysfakcją przyjęliśmy do wiadomości fakt, że na deski Teatru Powszechnego w Łodzi wraca spektakl z 2022 roku Kto chce być Żydem Marka Modzelewskiego w reżyserii Jacka Braciaka. To nie tylko wzorowo zrealizowany spektakl, ale jest to przede wszystkim spektakl, który w sposób niekrzywdzący żadnej ze stron opowiada o tak pięknych, jak i trudnych relacjach polsko-żydowskich. Podczas uroczystej kolacji pani domu ogłasza rodzinie swoje przejście na judaizm. Jest to punkt wyjścia do rozmów o religii, światopoglądzie i istocie wiary w codziennym życiu. Do uczty dołącza córka gospodarzy wraz z narzeczonym, co nie jest bez znaczenia, amerykańskim Żydem. Stół, przy którym zasiada rodzina. Mam nadzieję, że nie w życiu codziennym, ale jednak w teatrze to rekwizyt, który bardzo często zapowiada rodzinną awanturę. Tak jest i tym razem, gdy jedna z bohaterek przyzna się swoim bliskim, że planuje zmienić wyznanie na judaistyczne. I w tej chwili opadną wszystkie maski. Bardzo szybko zorientujemy się, kto jest kim w tej rodzinie. Rozpocznie się festiwal uprzedzeń i rodzina, która mianowała się rodziną inteligencką, bardzo szybko pokaże swoje prawdziwe oblicze. Spektakl Jacka Braciaka jest mocny, sugestywny, bardzo angażujący, znakomicie rozpisana jest tutaj dramaturgia. Warto zwrócić uwagę na fakt, że każdy bohater jest bardzo wyrazisty, a każdy aktor, który go odgrywa, od pierwszej do ostatniej minuty wie, jak ma grać i wie, co ma grać. Wszystko jest naprawdę bardzo precyzyjne i znakomite, ale to, za co my chcemy ten spektakl docenić najbardziej, to jest to, że on jest bardzo wyważony, jest daleki od uprzedzeń i stereotypów. Spektakl Kto chce być Żydem w reżyserii Jacka Braciaka nie jest prożydowski ani propolski, nie jest antysemicki ani antynarodowy. To jest spektakl, który daje przede wszystkim przestrzeń do rozmowy. Szanowni Państwo, nie tylko polski teatr i polska sztuka potrzebuje takich spektakli teatralnych. Powiem, że cały świat potrzebuje właśnie takiej sztuki i dlatego przyznajemy temu spektaklowi 5 gwiazdek na 5.